W tym filmie zagram w Age of Conflict i zobaczę, jak sobie tutaj Polska poradzi w roku tysiąc czterysta czterdziestym. Gdzieś tu powinien być rok, a tu jest rok pierwszy, ale ogólnie mapa na workshopie się nazywa tysiąc czterysta czterdziesty rok. Zobaczymy, jak sobie tutaj Polska poradzi. Nie wiem, czy to jest idealnie odwzorowane, ale nic lepszego nie udało mi się znaleźć. Więc dobra, puszczamy grę i zobaczymy, co tutaj się stanie. Polska sobie oczywiście będzie na początku zbierała złoto. Tu jest dużo tych małych państw niemieckich, przez co mi trochę grę może tutaj zacinać na początku, ale zobaczymy też, co tutaj się stanie. Mam nadzieję, że te państwa się szybko w jakieś jedno państwo po prostu zamienią. Ale dobra, na razie tutaj widzę, że jest spokój. Polska sobie ciągle zbiera złoto. Chwila, to serio zacina, ja dam sobie priorytet aplikacji na wysoki. Ta gra zabiera sześćset megabajtów ramu, a ciekawe, jak kartę graficzną zużywa. trzynaście procent procesora na ten moment. Na kartę graficzne to nie wiem, jak sprawdzić. Dobra, powinno trochę mniej zacinać, no nie wydaje mi się, że się coś tutaj za bardzo zmieniło. Ta gra nawet nie ma ustawień graficznych, więc no cóż, tutaj tak trzeba będzie przeżyć przez te pierwsze kilka lat. Okej, tutaj dochodzi do jakiejś wojny, ale to są takie bardzo małe państewka. Mnie tutaj najbardziej interesuje Polska. Ja tutaj Polski nie zamierzam boostować ani nic, oni mają no mało tutaj zdolności bojowej. Chwila, oni flagi nie mają, to można by im jakąś flagę tutaj zrobić. Zrobimy taką zwykłą, biało-czerwoną, bo tej flagi Królestwa Polski to raczej tutaj nie ogarnę. Niech będzie coś takiego po prostu. A Litwa ma flagę? Nie, tutaj oni nie mają flag. No cóż, trzeba będzie z tym żyć po prostu. Oho, tutaj dochodzi do jakiejś wojny. Teodonic Order, czyli Zakon Krzyżacki atakuje Litwę. Można by tutaj pójść historycznie i poprosić Polskę tutaj o pomoc, okej. Jak sobie Polska tutaj poradzi z Zakonem Krzyżackim? Na razie sobie atakują bardzo powoli. Tu doszło do złączenia frontów? No prawie i do okrążenia, zaraz będzie, a jednak nie będzie, no cóż. A dobra, Polska tutaj jakieś tereny przejmuje, więc fajnie. No i dobra, Zakon Krzyżacki skapitulował, Polska ma teraz więcej terenów. I Polska jeszcze ma jakieś fajne złoto. O, tutaj y, kijowska Litwa zaatakowała Litwę w ogóle, chwila. I tutaj jakieś, co to, Podole? Ta Podole atakuje Polskę i wygrywają. Zajęli jakieś tereny Polsce w ogóle, więc bardzo ciekawe. Oho, widzę, że tutaj Polska ma kolejną wojnę, tym bardziej z Danią. Y, kalmarską Danią to się tak nazywa w tej grze. No dobra, chwila, to Podhale to wypadałoby w sumie dobić, tylko Polska ma tu jeszcze jakieś inne dziwne wojny. Nie wiem, nie, nie Podhale, tylko Podole. Ale kurde, oni atakują Polskę, oni mają jeden zdolności bojowej. Dobra, Polska powinna się tu już odbijać. No ale ta armia atakuje póki co bardzo powoli. Dobra, Polska przejmie jakieś tereny, to niech po prostu sobie podpiszę pokój, bo widzę, że ta wojna tutaj za bardzo nie ma sensu. Austria atakuje Węgry, ciekawe, tutaj Austria znowu, no idzie w sumie trochę historycznie. No i skapitulowały. Polska sobie jeszcze przejmie od nich jakieś tereny, świetnie. Polska się robi coraz większa, Polska to jeszcze walczy z jakimś Wolodymyr i stracili jakieś tereny, więc trochę słabo, ale Polska musi sobie zdolność bojową nabić. Okej, dobra, mają wojnę z Podolem, to już będzie koniec jeszcze z kijowską Litwą. Co tutaj się stanie? No ten front się przesuwa bardzo powoli, ale tutaj Podole powinno upaść, ale dobra, podpisali sobie pokój. Polska jest atakowana przez jakąś Walachię i Walachia zajęła jakieś tereny Polsce, to trochę słabo. Tutaj, Mińsk, Lituania, ciekawe, co się stało z zwykłą Litwą? Kurde, ta Litwa zwykła to tak trochę słabo sobie tutaj radzi, ona jest tutaj jeszcze atakowana przez jakieś inne państwa. No, mają jedne zdolności bojowej, mają złoto, ale mając złoto i mając jeden zdolności bojowej to się za dużo nie zdziała. A też w międzyczasie jak Polska tu nic nie robi, to przypomnę łap o łapce w górze, suba, zostawić możecie, nie wiem, zostawić komentarz z pomysłem na film, możecie sprawdzić opcje wspierające jak chcecie i podbić film punktami, jeśli oglądacie na telefonie. A jeśli nie oglądacie na telefonie, to możecie wejść na telefon i podbić. A co się tutaj teraz dzieje? No Polska się tutaj rozwija, to w sumie fajnie, ale wypadałoby też, żeby jakiś content robiła. Chwila. Tu Polska powinna mieć szansę z tymi. Mają o wiele lepszą zdolność bojową i dobra, to już jest koniec. Jeszcze sobie Kijowska Litwa i Mińsk Litwa sobie przejęli tutaj jakieś tereny, a zwykła Litwa też ma sześć zdolności bojowej. Oni, oni mogliby to zająć na spokojnie. Tylko nikt teraz Litwy za bardzo zaatakować nie może jeszcze. Okej. I Mińsk Lituania upadła, Kijowska Litwa ma dobrą zdolność bojową, to raczej Litwa by tutaj wy wygrała po długiej wojnie. Chociaż dobra, teraz by przegrali, bo Litwa ma teraz mniejszą zdolność bojową. Polska ma wojnę z Samogita jakaś. No to państwa coś kojarzy z Age of History dwa. Oho, Kijowska Litwa atakuje Polskę i to się może trochę skończyć słabo dla Polski. Polska ma więcej złota, ale gorszą zdolność bojową. Jeden zdolności bojowej to jest bardzo słabo. Polska tu bardzo dużo terenów straciła. Podole się wyzwoliło, bo oni przecież wcześniej upadli, ciekawe. I Polska znowu walczy z kijowską Litwą. Ja ich tutaj boostować nie zamierzam, ale jak Polska będzie upadać, to chyba to zrobię. Ewentualnie jak upadną, to ich po prostu wyzwolę i zboostuję mocno, żeby sobie jakoś tutaj poradzili, żeby jakikolwiek content tutaj był. I czy to jest koniec Polski? Warszawa została przejęta, dwa zdolności bojowej. Dobra, nie wolę teraz boostować Polskę, niech oni odbiją sobie swoje tereny, bo to widzę, że to już trochę słabo tutaj wychodzi dla Polski. A i tak ten front się przesuwa bardzo powoli. Kijowska Litwa też ma na maksa zdolność bojową, tylko że im ta zdolność bojowa będzie spadać, a Polsce? A Polsce nie, bo im tą zdolność bojową zablokowałem, ale ta wojna trwa tutaj już naprawdę długo. Coś tu jeszcze skapitulowało, dobra. Polska sobie radzi coraz lepiej, zaraz im odblokuję tą zdolność bojową. Ale kurde, jak to tutaj wychodzi, ale się oni tutaj bronią mocno, to jest bardzo potężne państwo z tego co widzę. Okej, front już się mocniej tutaj przesunął, zaraz Warszawa będzie odbijana, ale ta wojna trwa już naprawdę długo, ciekawe ile ona w ogóle potrwa tak koniec końców. Zaraz będzie bitwa o Warszawę, to jest Warszawa, mogę zmienić nazwę, ale tak, żebym jeszcze zdążył na bitwę, a nie zdążyłem. Chociaż, nie no, coś tam się jeszcze bili, jak tutaj wyszedłem z tej opcji zmieniania nazwy miasta, ale kurde, ta wojna się przesuwa naprawdę bardzo powoli, ona już trwa ze sto lat w grze, minimum, tak, tak mi się wydaje, ale to sobie zobaczę w montażu. A Polska ma teraz stolicę w Królewcu, więc w sumie spoko. Można też zajrzeć na statystyki. Najwi- największym państwem jest Szwecja, druga to jest Wielka Horda, a to jest sama mapa Europy jakby co. A pod względem złota Serbia, Austria, No dobra, a Serbia widzę, że tutaj potężna jest. Pięć zdolności bojowej, no to jest mocno. Jeszcze tutaj Polska została zaatakowana przez jakąś samogitę, a ta wojna tutaj dalej trwa. Kto się pierwszy ze złota wyzeruje? Polska teoretycznie. Ja ich tutaj odboostowywać nie chcę, ja chcę, żeby ta wojna była wyrównana, ale kurde, ta kijowska Litwa jest naprawdę bardzo potężna. Jeżeli Polska się, Polska się tutaj wyzeruje ze złota, to ja po prostu wezmę tutaj rozejm. Kto jeszcze atakuje Polskę? Tutaj. Chwila, to ja chcę tu pokój. Polska jakimś im tutaj przejęła tereny, to można już podpisywać pokój. Nie no, ej, oni odbili jeszcze nawet tereny tutaj, bo wcześniej ten front był, no tutaj nawet widać. No to niezła ta wojna. Ale dobra, ona tutaj będzie trwała aż do momentu, że jakieś państwo się nie wyzeruje. Okej, okej, coś się dzieje. Dobra, w końcu front został przełamany. Oni mają jeden zdolności bojowej, ale to naprawdę długo trwało. No ze sto lat minimum ta wojna trwała. No i w końcu ta litewska Ruś Kijowska upadła, a sama Litwa też upadła, więc Litwy już nic tutaj nie ma na mapie świata na ten moment. Ale chwila, to Podole jeszcze chciałbym podbić. Oni się też pewnie będą bronili długo. A jednak chyba nie. Okej, Polsce już zabieram tutaj boosta do zdolności bojowej. Okej, Głogów atakuje Polskę. Głogów jest dobrze rozwiniętym państwem z tego co widzę. I przejęli tutaj jakieś tereny Polsce. Okej, Bohemia atakuje Głogów, czyli Bohemia, no czyli Czechy, jakby ktoś nie wiedział. Ponieważ z tego co wiem, to Czechy się dzielą na dwie krainy takie, na Bohemię i Morawię. Bohemia to jest zachód Czech, Morawy to jest wschód. Tak jakby ktoś nie wiedział. Z tego co wiem, to to tak wygląda. No nie, no i Polska sobie nie radzi tutaj w tej wojnie. Ale te fronty śmiesznie wyglądały. Tutaj się nawet w berka przez chwilę bawią. No pa, jak oni tutaj uciekają. Bawią się w berka jak w Age of History dwa. dwa i dwa zdolności bojowe. jeden i cztery to jest koniec dla Polski. No ej, znowu ich muszę boostować? Oni walczą dosłownie z Głogowem. Aktualnie na mapie Polski to jest małe miasto. No w aktualnym świecie realnym. Głogów też ma sześć zdolności bojowej. No nie no, te państwa tutaj są bardzo potężne na tym scenariuszu. Nie dziwię się, że tak... Nie no, było czterysta państw na początku, teraz jest to czterdzieści, okej. Tereny zostały jako tako odbite, jeszcze tutaj wystarczyłoby się wbić na południu frontu, tutaj na... pod Odrą, bo to jest Odra chyba, co nie? Nie wiem, te rzeki tu dziwnie wyglądają, no ale to powinna być Odra, chociaż nawet nie wiem. Pod tą rzeką, o tutaj, zrobię pewnie przybliżenia. Polska jeszcze walczy na dwa fronty, tutaj z jakimś Pskowem, no to nawet nie z jakimś, tylko po prostu Pskowem walczyli, jakieś tereny im tutaj przejęli, ale kurde, ta wojna tutaj się naprawdę dłuży też. Bardzo długie są te wojny na tym scenariuszu, z tego co widzę. Okej, dobra, zaraz będzie bitwa o Głogów. Tutaj jeszcze od południa się tak wbijają fajnie. Tutaj to miasto wypadałoby przejąć, nawet nie wiem co to jest. Chwilę, jak to jest Wrocław, to to może być Legnica, myślę. A to jest Głogów. To można zmienić nazwę miasta na Głogów. I Głogów upadł sobie, Bohemia jeszcze jakieś tereny przejęła i Polska już wygląda tutaj naprawdę potężnie. Mają sześć zdolności bojowe, ja im to teraz zabieram i nie wiem, czy oni byliby w stanie podbić Wrocław? Nie, oni, be oni będą tutaj walczyli z Dopra jakaś, no dobra. Ale chwila, chcę, żeby oni jeszcze Wrocław sobie przejęli. No i Wrocław szyb szybko skapitulował, jeszcze Czechy jakieś tereny przejęły. Nie zwróciłem uwagi na to, gdzie, gdzie był Wrocław. Tutaj, to zmienię miasto. W sensie zmienię nazwę miasta. Dobra, niech Polska zaatakuje Kurlandię.
Zawsze to jakieś do- dodatkowe tereny, a ta wojna poszła bardzo szybko, więc naprawdę fajnie. I Polska teraz walczy Pskowem. Pskow ma jeden zdolności bojowej, no ej, no tą wojnę można było poprowadzić dłużej, o wiele, halo. Można tu o wiele więcej terenów wyciągnąć dla siebie. A Pskow ma dużo złota, więc to będzie potężny upadek. Dobra, ze zdolności bojowej i zaraz będzie bitwa o Pskow chyba? Okej, Pskow upadł. Polska im zabrała chyba też to złoto, bo mają bardzo dużo tego złota teraz. Ale tutaj Mołdawia się stała potężna. Mołdawia przejęła Rumunię, ciekawe. A Pskow ma cztery zdolności bojowej, Polska też. Okej, trzy, cztery, trzy. Dobra, Pskow będzie odbijał tereny, to, to już trzeba wyjść po prostu z tej wojny. Tu nie ma czego dalej szukać. Pskow sobie podbija Doprę. Polska ma jeden zdolności bojowej. Chciałem, żeby Polska tą Doprę za zaatakowała, bo, bo Dopra by była atakowana z dwóch stron, ale jak mam jeden zdolności bojowej, to nie ma co działać. Tutaj coś Polska działa. Aha, oni walczą z Wielką Hordą, która ma pięć zdolności bojowej. Ej, dobra, Polska ma za dużo wojen. Potracili jakieś tereny. Jeszcze Twer im zabrał jakieś tereny. Kurde, i jeszcze Dopra. Oni sobie... Polska znowu traci tutaj Kurlandię. To trochę słabo. Znowu te fronty wyglądały dziwnie, się tak trochę w berka bawili, jak w Age of History dwa było. Okej, Polska znowu walczy z tą Doprą, to jest pięć do jednego, jeśli chodzi o zdolność bojową, to jest tragedia. No Polska tutaj teraz będzie tracić tereny, Polska potrzebuje chwili po prostu na rozwinięcie zdolności bojowej, bojowej, bo ja im tej zdolności bojowej dodawać nie chcę. I Polska jeszcze jest atakowana przez Czechy, to jest tragedia. Mołdawia kontra Bizancjum. No dobra, Bizancjum sobie tutaj coś przejęło, ale kurde, to nie wygląda dobrze dla Polski, oni potrzebują po prostu czasu, więc ja sobie tutaj poczekam. Okej, Mołdawia przejmuje sobie Polskę, okej, Polska ma już więcej zdolności bojowej, więcej od Mołdawii, to jest pięć do czterech, więc git. Polska sobie odbiła tutaj jakieś tereny. Polska walczy z jakimś Salzwedel, ale kurde, te państwa naprawdę mało ich ubywa, bo teraz jest dziewięćdziesiąt pięć, a niedawno było sto jedenaście chyba, albo sto jeden. Więc naprawdę mało państw tutaj ubywa, więc ten, ten scenariusz może potrwać naprawdę długo. Ja tutaj do podbicia, do... Po tym jak Polska podbije cały świat albo jedno państwo cały świat podbija, tutaj tyle aż siedzieć nie zamierzam, bo to może potrwać naprawdę długo, a ja też chcę ten film, nagrywam to szesnastego sierpnia, nie, osiemnastego sierpnia, a chcę to wrzucić dziewiętnastego, więc chcę mieć jeszcze czas na to, żeby to w ogóle zmontować jakoś fajnie, więc jeśli chcę, to ten film nie może być za długi, ale chcę, żeby był dłuższy niż ostatnie, bo też były komentarze, żeby filmy były dłuższe, ale jak Polska przejmie cały świat, to już osobiście uważam, iż nie ma jak tutaj dalej przedłużyć filmu, więc po prostu tego nie robię, więc czasem filmy są po prostu krótsze. Ale ten myślę, że może być całkiem długi, jak na mój kanał. Okej, jakiś Karan walczy z Mari, no ale mnie tutaj te państwa niezbyt obchodzą, mnie tutaj obchodzi Polska, chociaż tutaj jest naprawdę dużo tych państw. Okej, coś tutaj skapitulowało i Polska sobie jakieś tereny przejęła. Karan ciągle walczy z Mari, Karan ciągle jakieś tutaj wojny prowadzi. Sześć zdolności bojowej, dobra. A jak wyglądają teraz statystyki? Bremen jest, Brema jest najbogatszym państwem na świecie, to jest milionowe państwo prawie. A jeśli chodzi o teren, to Polska jest trzecia, Wielka Horda jest pierwsza, druga jest Szwecja ciągle. A nie, to jest Norwegia, a nie Szwecja.
No to Norwegia sobie przejęła największe państwo na świecie, bo w sensie wcześniej. No wcześniej Szwecja była największym państwem na świecie i sobie Norwegia ich podbiła. A tutaj się Szwecja przeniosła. Aha, to, nie, to Szwecja nie została podbita, tylko trochę tak jakby wyparta ze swoich terenów. Ciekawe. Biruichi. Biruichi, okej, Polska miała z nimi wojnę, nic za bardzo z tej wojny nawet nie wynikło. Serbia podbija sobie Czechy, Polska ma dalej mało zdolności bojowej, tutaj Polska nic za bardzo zdziałać nawet nie może. Holgas ich tutaj podbija, no dobra. I zobaczymy co sobie, jak sobie tutaj Polska poradzi. To jest trzy do jednego, jeśli chodzi o zdolność bojową, ale Polska za bardzo się tutaj nie przebija. Okej, teraz wojna z Czechami i jak sobie tutaj poradzą? Dobra, Polska jakoś sobie poradziła, ale z tej wojny idzie więcej wyciągnąć, więc niech i Polska tutaj dobija aż do śmierci. Polska sobie przejęła Pragę, sobie zmienimy nazwę miasta kolejną na Praga. To jest chyba Brno, o ile się nie mylę. A, a to nie wiem, co może być. Chwila, to jest Szczecin, to można w sumie tę nazwę miast pozmieniać teraz. To jest Wilno, to jest Ryga. Teraz nie obserwuję, co ta Polska robi, ale pewnie nic zbyt ciekawego, chociaż nie, walczy ciągle z Czechami. Aha, ej no Polska podpisała jeszcze rozejm chyba z nimi niedawno. Czy ta wojna dalej tutaj trwa? Dobra. Bo to się zakończy tragedią, oni mają więcej zdolności bojowej, to chwila, pokój. Okej, niech będzie coś takiego. To jest yy, Kurlandia, nie wiem jakie tutaj jest miasto dokładnie, ale to można po prostu naz- nazwać Kurlandia. No, to będzie Sztokholm, to jest Oslo, tu będzie Kopenhaga, to jest Amsterdam, to jest Bruksela. Nie potrzebuję tak w sumie każde, każdej nazwy tutaj nazywać, każdego miasta, ale mogę to po prostu zrobić. Paryż, Brest, o ile się nie mylę, albo to będzie Brest, ale nie, to, to jest chyba Brest. Tutaj którejś z tych to jest Marsylia, której, a którejś to Monako. Dobra, tego, tego to już nie ma co w sumie zmieniać. To mogę jeszcze zmienić. Belgrad, a to jest Sewastopol. Chyba przez V się powinno pisać, ale ja przez zwykłe W napisałem. Chwila, to jeszcze zmienię. Te najważniejsze miasta w Europie, takie największe stolice można by powiedzieć, bo zmieniłem też tutaj na przykład Brest, co nie jest stolicą, ale dobra, większość jest pozmieniana tak, żeby jako tako to było. Okej, zobaczymy, jak sobie tutaj Polska będzie radziła. To jeszcze zmienię, Królewiec, to już jest ostatnie, bo Królewiec wypadałoby zmienić. Okej, Polska tutaj straciła całe swoje in inflanty w ogóle, a Polska przed chwilą tutaj miała całe te inflanty. No to trochę słabo dla Polski wyszło, pozostały sześćdziesiąt dwa państwa. Dobra, to tych państw trochę tutaj ubywa, ale te wojny tutaj lecą naprawdę powoli. Tutaj Bizancjum się stało bardzo małe z tego co widzę. Dlatego zmienię nazwę, bo to aż so słabo będzie nie zmienić. Konstantynopol. Ej, nie wiem, czemu mi się tak chce każ- zmieniać nazwy każdego miasta, ale to, to wszystko ogarnę. Tirana. Coś tu jeszcze będę wiedział? To będzie Podgorica chyba. Nie wiem, to jest, to będzie chyba coś w Bośni. Chwila, to... Nie, to nie będzie Lubiana, bo Lubiana jest bardziej o tutaj. Ale może twórca gry po prostu tak ustawił tutaj miasto. Nie wiem też, czy dobrze napisałem. A to będzie Zagrzeb. I Polska znowu walczy tutaj z Czechami. No te wojny tutaj trwają naprawdę długo już. Salzwedel bije się tutaj z Bohemią. Polska ma sześć zdolności bojowej, tylko że Czechy też mają sześć. Okej, dobra, pora odbić Inflanty. Polska ma więcej zdolności bojowej, sześć do czterech. Ta wojna może potrwać naprawdę długo. Polska sobie jeszcze tą wyspę przejęła, zapomniałem jak ona się tutaj nazywała, ale fajnie, bo z niej też będzie można tutaj przeprowadzić desant, jakoś fronty złączyć. Tutaj sobie zmienię nazwę miasta na Tallinn.
A tu jest chyba Pskow, o ile się nie mylę, ale nie wiem, więc nie będę zmieniał nazwy. Okej, ta Dopra jest już naprawdę tutaj bita. Salzwedel. No oni tutaj podbiją jakieś tereny Polsce, więc trochę słabo. To będzie Berlin chyba. Dobra, już nie, nie widzi mi się zmieniać każdej nazwy tutaj yy, miasta. Kurde, ta Polska sobie tutaj nie radzi znowu zbytnio dobrze. To jest bardzo statyczna gra tutaj na tym scenariuszu. Bizancjum sobie przejmuje yy, jakieś to dziwne państwo. Wolgast, ale tutaj do, do niezłej wojny doszło. Chwila, to jest najbogatsze państwo w całej grze i Bre Brema ma tutaj stolicę, to to musi być Brema. Co jest? Milion złota? Wolgast? Dwa zdolności bojowej. Przecież to jak Polska ich podbije, to będzie bogata, bo to oni chyba są w stanie zabierać tutaj złoto. Tylko ojoj, ojojoj, to nie wygląda dobrze. Dobra, Polska już ma sojusz, pokój tutaj z Doprą. I dobra, Polska stanie się milionowym państwem tutaj. Ale dobra, to chwila, trzeba pokój ogarniać, bo oni sobie tutaj armię ogarnęli. Ale Polska ma teraz dużo złota, przecież Polsce nie może już tego złota tutaj zabraknąć. Chociaż z poprzednich filmów wiadomo, że tutaj Polska nie takie tutaj złoto przewalała na wojny. To chyba będzie Kowno. Chociaż Kowno jest chyba bliżej Wilna, ale mogę tutaj dać na Kowno, bo tu chyba żadnego większego miasta nie ma. Oho, Polska sobie jak tutaj przejęła Serbię, kiedy ja zmieniam w ogóle nazwy miast. To będzie Bukareszt. Nie wiem, ciekawie mi się zmienia te nazwy miasta, bo to mnie zmusza do jakby myślenia, jakie miasto tutaj może być i dzięki temu ulepszam swoją wiedzę. Ale fajnie, że tutaj Polska jakieś sobie duże tereny od Serbii przejęła. Co to jest tutaj? Yy, Ateny. Ateny tutaj będą podbijały jeszcze Serbię. Jeden zdolności bojowej, no to jest ten moment, kiedy jakieś duże państwo w końcu upadnie. Polska, tutaj jeszcze Ateny ich atakują. Okej, oni sobie przenieśli stolicę do nie wiem gdzie, za bardzo. Okej, tutaj doszło do okrążenia, Bukareszt został przejęty. Okej, ta Polska wygląda fajnie, ale wypadłoby tą Doprę dobić. Oni mają jedne zdolności bojowej, więc teoretycznie Polska mogłaby sobie tutaj poradzić. Okej, sześć, tylko szybko. Okej, jeszcze mam jeden zdolności bojowej i to jest koniec. I Polska kolejne państwo sobie tutaj przejęła, więc fajnie. Okej, Polska tutaj przejmuje jakieś Mesoko, Mesocco, no dobra. Tylko oni mają sześć zdolności bojowej, Polska trzy, no ta wojna nie ma za bardzo tutaj szans wyjść, więc tutaj sobie im podpiszemy pokój. Okej, Pskow upada, Polska znowu odbija Inflantę, oni jeszcze tutaj walczą ze Szwecją, podpisy, podpisali sobie z nimi rozejm. To jest dwa zdolności bojowej, Polska jest w stanie ich tutaj jeszcze dobić, więc fajnie, niech Polska tutaj leci. No nie no, ta Polska tutaj dzieli tak jakby Europę Zachodnią od Wschodniej. To jest na ten moment największe państwo, no. Dwa razy większe od Hordy, a złoto, Karan jest najbogatszy, milion złota. Można by było ich podbić, no halo. Dwa zdolności bojowej, no i znowu Polska nie ma całych inflantów, to jest cztery. Jeśli by Pskow, nie, jeśli by tutaj ten Karan miał słabą zdolność bojową i Polska by ich zaatakowała, to by było super dla Polski, bo Polska by tutaj bardzo się złoto sobie rozwinęła. Norwegia tutaj przejęła jakieś tereny jeszcze od Polski, to trochę słabo dla Polski. Norwegia podbija Pskow, ile Pskow? No pięć zdolności bojowej. No to musi być ostateczna wojna. Tutaj będzie dochodziło do bitew, tutaj jakieś miasto upadło, jakieś kolejne też upadło. Z- zaraz będzie bitwa o Helsinki. No i to jest jeden do dwóch zdolności bojowej, to trochę słabo. Jeśli by coś teraz zaatakowało Polskę, to by się mogło zakończyć tragedią. Dobra, coś zaatakowało Polskę i się nie skończyło tragedią, to dobrze.
No chwila, te Helsinki są tak blisko, okej, to jest jeden do trzech, jeśli chodzi o zdolność bojową. To trzeba podpisać pokój, już tutaj było widać, że oni tutaj skontratakowali mocno. Polska walczy z Bizancjum, ale to nie jest to samo Bizancjum, Bizancjum co kiedyś. Cztery zdolności bojowej, no ten Pskow ile ma? Też cztery. Polsce musi zdolność bojowa urosnąć. Szwecja ma jeden zdolności bojowej, Polska miała dwa. I co, Polska ma so... Nie, Polska ma wojnę z Wielką Hordą. No ej, no czy Polska tutaj jeszcze będzie upadać? Polska walczy na wszystkie fronty teraz. Polska nie dostała boosta przez naprawdę długi czas. Okej, Polska utraciła jakieś tereny. Karan ich tutaj podbija, to jest jeden zdolności bojowej. No nie no, czy ja powinienem ich tutaj boostować na jakiś czas? Ale oni jeszcze nie upadają, tutaj nie ma tragedii, więc nie ma co ich tutaj boostować za bardzo. Chociaż dobra, tu może już dojść do tragedii. Dobra, boostuję tą Polskę. Niech oni sobie tutaj przejmą ten Karan, niech się trochę wybronią, niech odbiją sobie tereny. Oni na buście zawalczą z Wielką Hordą, która też ma sześć zdolności bojowej, to będzie długa wojna pewnie. Ale niech sobie odbiją tutaj swoje tereny po prostu, bo ta Polska znowu tutaj zaczynała przegrywać, a jeśli Polska przegra, to film się zakończy. A ten film może być długi, ponieważ już nagranie same trwa trzydzieści pięć minut. Okej, Wielka Horda upada. A oni jeszcze z Karanem mają wojnę, to dobrze. Niech na buście podbijają wszystko, co się da w sumie. Czy ten Karan też mają atakować? Chwila. No trzy zdolności bojowej mogą podjąć próbę. Niech Polska tutaj ogólnie przepnie ten front wschodni. A chwila, tutaj niech... Tutaj niech się nie interesują za bardzo Zachodem, tylko niech wschód atakują ciągle. Polska ma złoto na prowadzenie tej wojny. Polska ma wojnę całą, z całą wschodnią granicą, to są trzy państwa aż. Ta gra już mocno zacina, więc jeśli ona tak będzie zacinać, to trochę słabo. Może ona tylko tak zacina na moment, kiedy są te wojny? No mam taką nadzieję. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, co zrobić, żeby ta gra tak nie zacinała, jak jest dużo państw czy coś, to niech napisze w komentarzu. Priory- priorytet mam ustawiony na wysoki, tu za bardzo ustawień graficznych nie ma, a też widać, że ta grafika, no nie ma jak za bardzo tutaj zużywać karty graficznej. Bardziej pewnie chodzi o procesor i o te wszystkie rzeczy, co tutaj się dzieją, ale ta gra zużywa mi czterdzieści, piętnaście procent pro- procesora, chociaż teraz ile? Ile teraz procesora? No osiem procent, dwanaście, dwanaście procent, więc nie wiem, o co tutaj może chodzić. RAMu też nie zużywa za dużo. Okej, a ta Polska już wygląda naprawdę bardzo przyjemnie. Tutaj Salzwedel ich jeszcze podbija, no dobra. A ta wojna tutaj będzie trwała naprawdę długo. Niech ta wojna już potrwa do samego końca w sumie, bo Polska, Polska tutaj na buście atakuje, chociaż mimo tego, że ten front się przesuwa powoli, to ważne, że się przesuwa. Jeszcze Pelym zaatakował tutaj ten cały Karan. Ja też tutaj za bardzo kamerą przesuwać chyba jednak nie będę, żeby tego nie było aż tak bardzo widać. Tu dojdzie do złączenia frontów przez tutaj taką rzekę? Nie? No powinno zaraz dojść w sumie. Osobiście uważam, że tutaj zaraz dojdzie. Chociaż tutaj jeszcze ten Karan się jakoś odbija, oni też mają sześć zdolności bojowej. Kurde, ta wojna to będzie... No to jest ostateczna wojna, osobiście uważam. Pozostało trzydzieści osiem państw, po tym zniknie jedno państwo, ale bardzo potężne państwo. Jeśli chodzi o teren, to to jest trzecie państwo. Drugie jest Norwegia, która też tutaj się walczy. Im też ten front przesuwa się tutaj bardzo powoli, z tego co widzę. O kurde, to już nie wygląda dobrze. I też ten zoom, chwila, da się jakoś zrobić, żeby ten zoom nie leciał aż tak mocno? Wrażliwość przybliżenia na pięć? Teraz chyba nie leci tak mocno, jak raz sobie dam scrolla, no jestem w stanie chyba lepiej przybliżyć. No jestem w stanie tak go przybliżyć, teraz to lepiej wygląda, więc fajnie. Nie będę musiał przybliżać w montażu, bo chyba to zrobię, chociaż nie wiem, bo też chciałem wtedy cały front uchwycić, który wtedy był trochę większy. No zaraz to będzie bitwa, Nie jestem pewien, czy to jest Moskwa, ale więc jak nie jestem pewien, to nie będę zmieniał nazwy, bo to też może być chyba Moskwa, albo to. Chyba to będzie Moskwą, ale już naprawdę nie wiem. A tu jest jeszcze okrążenie jakieś i są problemy z dobiciem tego okrążenia. Chociaż nie, chwila, jak dam wrażliwość przybliżenia na pięć. Okej, to działa lepiej, tylko nie, chwila. Nie. Na pięć działa lepiej. Jak mam zapauzowaną grę, to ten zoom jakoś lepiej działa. Ej, nie wiem, o co chodzi z tym zoomem. Nie no, tak działa lepiej, ale żeby przybliżać, to muszę grę mieć zapauzowaną, bo jak gra leci, to ten zoom się przybliża moc mocniej. Chociaż teraz nie. Dobra, nie wiem, o co chodzi z tym zoomem, ale chcę zawsze zoomować tak, żeby cały front uchwycić. A zawsze miałem z tym problemy, ale teraz, dobra, teraz to powinno jakoś działać, więc git. Okej, tu wystarczy jeszcze dojść do ich ostatniej stolicy. No to już jest nieprawdopodobne, to jest chyba najdłuższa wojna ogólnie, jaką miałem w tej grze. Ale niech ona już trwa do samego końca. Karan ile ma? Oni mają jeden zdolności bojowej, Polska ma sześć. Polska się mocno też, mocno też sobie złoto ogarnęła przez tą wojnę. No zabrali złoto Karanowi, ale też im, no okej, w końcu skapitulowali. Okej, ta gra już tak nie zacina tragicznie. Zabrali złoto Karanowi, ale musieli też to złoto inwestować w wojnę. Okej, od, odboostuję Polskę. Polska tutaj walczy Odrą Nogajską, okej. Ale kurde, jak tutaj już są takie wojny i ta gra tak zacina, to jest trochę słabo. A tu już nie ma słabych państw w ogóle, z tego co widzę. No chwila, jakby Polska zaatakowała to. Okej, powinno im się udać, więc fajnie. A tutaj jest pięć zdolności bojowej, dwa, jeden, dwa. Polska ma sześć, chwila, Murmańsk ma dwa, to niech zaatakują Murmańsk, chociaż Polska jakieś kolejne wojny tutaj ma. No to jest sześć do sześciu, ta wojna nie ma tutaj sensu. Więc niech Polska tutaj Murmańsk zaatakuje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. sześć do trzech, jeśli chodzi o zdolność bojową, no dobra. I znowu jest wojna i ta gra tak zacina. Kurde, jak te, jak ta gra ma tak zacinać podczas tych wojen, to trochę słabo. No ale też w sumie ta gra już leci i zaraz będzie dwutysięczny rok, czyli prawie trzytysięczny. trzy i pół tysięczny, bo to jest scenariusz z roku tysiąc czterysta czterdziestego roku, tylko gra się zaczynała w roku pierwszym. Twórca scenariusza po prostu to ustawił. No i patrz, znowu jest, był mocniejszy zoom przez chwilę. Ten zoom jest randomowy, a ja raz, raz po prostu scrolla daję. Muszę pauzować, kiedy chcę zoomować, no dobra. Tutaj ta część zostaje już dobita i jeszcze tylko tu wypadałoby Murmańsk przejąć. I myślę, że na tym już się po prostu ten film zakończy. Tutaj Murmańsk jest podbijany też od pleców. No i świetnie, to już musi być koniec. Murmańsk zaraz będzie przej- przejmowany, państwo powinno skapitulować zaraz. Nie no, jakiś Pelym atakuje tą Polskę, co tu się dzieje? Nie, nie dotrwam do końca tej wojny, ja to już kończę, przecież ta gra już led- ledwo żyje.